No, jeszcze dogrywka, jeśli chodzi o depresję. Jak rano się obudziłem, jakby popłynęły, udrażniają się myśli. To, czego nie było w tamtym filmie wcześniejszym, to tego, jak ja się czułem, no bardziej a, historycznie. A ważniejsza jest właśnie ta, ta część, którą teraz nagrywam chyba. Choć w sumie obydwie są dla mnie ważne, skoro to robię. Eee, zaczynam, zaczynam już myśleć punktami widzenia osób, którym się to może przydać. A, a idź z tym, proszę cię. No. I czas noszenia na rączkach. No, dobra, śniadanko zjedzę. No idź. No. E... <clears throat> Nie wiem, ile tego wyjdzie, ale tak, jeśli chodzi o pierwszy etap depresji, to wtedy był straszny wstręt do siebie, straszna niechęć do siebie, poczucie takiej własnej beznadziejności, że nic się już nie da ze mną zrobić. Stąd później te takie myśli e, męczeńsko-apokaliptyczne. Mm. Tak teraz skanuję po głowie, żeby sobie coś przypomnieć więcej, ale nie, wtedy to po prostu była taka beznadzieja siebie, właśnie wstręt do siebie, niechęć do siebie, gnojenie siebie. No to jeszcze by, więcej będzie w temacie o... Znaczy trochę będzie o myślach samobójczych, ale trochę o, o nienawiści do siebie i do swojego ciała. Ponieważ ja to zwalałem na, na wygląd, na moje ciało. Szukałem przyczyny w tym, jakby nie w swoim obrazie świata, podejściu do życia, w systemie wartości, tylko, tylko byłem wtedy nastawiony najbardziej na to, że to jest wynik tego, jak wyglądam. Hmm. To była taka lekka depresja. Gorzej było później. Wtedy, co zostałem odrzucony przez telefon, no to mi się włączyła taka walka, pisanie tego listu, walka, walka, walka. Ale chyba to jak już pojawił się ten motyw Krakowa i wspólnego mieszkania razem, co później zostało zawetowane przez rodziców jej. Mm.
To, to mnie chyba złamało. Te codzienne dojazdy. Wtedy, wtedy się zaczęła chyba taka właśnie taka... Dzisiaj, dzisiaj rano się obudziłem z tym jakby z tym obrazem tematu, że, że mam o tym powiedzieć. Skoro mi moje ciało mówi, że mam o tym powiedzieć, to mówię. Jak to wyglądało? Jeden, góra dwa posiłki dziennie. Jak robiłem jakieś zakupy, przeważnie raz na tydzień w weekend, to w ciągu tygodnia niesamowite ilości jedzenia szły do kosza. To, co się zużywało, a się nie psuło, to były słodycze. Dużo ich pochłaniałem, jakieś ciastka, żelki, czekolady, czekoladki. Jeśli chodzi o takie normalne jedzenie, to mało go było. Jak już to było jakieś jedzenie właśnie u mojej dziewczyny w Krakowie, albo gdzieś na mieście jedliśmy, no to był jeden góra, dwa posiłki dziennie. <clears throat> Więc też się pojawił jakby motyw mniejszego dożywienia niż tego potrzebowało moje ciało. Więc się już pojawił taki gorszy motyw, ale jeszcze coś, co coś, co zostało właśnie yy, Jojo nie teraz. Su. Ma wyczucie dziewczyna. Ehm. Nie, idziesz na rączki. O. Chciałaś głaskania, to masz głaskanie. Ha, ha. No, to co się wtedy takiego najgorszego chyba pojawiło. A, jeszcze wracając do szkoły średniej. Właśnie wtedy się pojawiły, to końcówka podstawówki, początek szkoły średniej, pojawiły się moje zmiany łuszczycowe na skóry, na skórze. To też wpłynęło na moją jakby samoocenę. Wtedy miałem na łokciach, na kolanie i na potylicy z tyłu głowy. Pod włosami. Wtedy jeszcze nie, nie wychodziło na zewnątrz, choć tych łusek było w cholerę na włosach i się drapałem i swędziało i w ogóle. Eee, zwłaszcza tam swędziało, tylko w tym jednym miejscu. Resztę to mogłem mieć i nawet o tym nie pamiętałem. No ale wracając właśnie do czasu studiów. Rano wstawałem, często już ubrany. No to taka spirala była. Eee, nawet mi się często nie chciało zmieniać bielizny. Tak wstawałem, tak po prostu jechałem, wracałem, kładłem się, jak stałem. Eee, wtedy był czas straszny, jeśli chodzi o higienę osobistą, dbanie o siebie. W tych samych ciuchach praktycznie cały tydzień. Eee, To też gdzieś tam w głowie powodowało jeszcze większe obniżenie własnej wartości, ale takie parcie do przodu, te tabletki jakoś pomagały. Chyba jak już, że tak powiem, zaczęły działać. To chyba z tego co pamiętam troszkę się poprawiło, ale, yy, ale właśnie te jazdy pociągiem tam i z powrotem. Przychodziłem do domu, praktycznie padałem, rano wstawałem, jechałem autobusem, kolejny pociąg i do Krakowa. Więc no trudno było. Ciężki czas emocjonalny. Później jak już się zaczął taki związek po tym, po tej przeprowadzce do mnie mojej partnerki, aż się jakby wszystko odkręciło. To jeszcze był, po prostu był ten cel, że spotkam ją w Krakowie, że studia coś mi pomogą, dadzą, ale głównie to chodziło o nią. To był taki mój spiritus movens. Jeśli chodzi o tamten czas, że jeszcze, jeszcze mi się chciało wstawać z łóżka, ale jak już na przykład przyszła ta depresja związana z finansami kilka lat później, nawet nie, jeszcze wtedy, co się nasze małżeństwo rozwaliło, to znaczy, no to jeszcze wtedy, wtedy już się zaczęło łóżeczkowanie. Czyli po prostu zawinięcie się w kołdrę, pozycja embrionalna, zwinięcie się w kłębek i, i nie wiem, przyszło mi do głowy słowo staza. Wejść w stazę i poczekać, aż coś się odmieni, że, yy, że po prostu będę miał chęć wyjścia. No wtedy jeszcze też miałem, właśnie wtedy jak to się wszystko pieprznęło, szczerze tego nie powiedziałem, to <clears throat> właśnie tak jak zacząłem szukać, szukać przyczyn tego, że, tego, co się stało, to stwierdziłem, dlaczego się moje małżeństwo tak sypnęło, przecież miało być tak pięknie, że mój system, głównie oparty na jakichś moich założeniach, teoriach, tezach, jest wadliwy, że na tym nie zbuduję szczęśliwego związku, nie, nie będę miał szczęśliwego życia, więc moje zainteresowanie rozwojem osobistym, psychologią, terapią, takimi rzeczami, to wszystko się zaczęło od tego, że postanowiłem przebudować mój system wartości. I między innymi wtedy przebudowany system wartości trafiłem po drodze na tresurę Matrixa, <clears throat> co mi też dużo dało. No, a właśnie jak była ta mm, mm, Ta taka depresja związana z finansami, to nawet mimo, że mi zajęcia zumby z tańca sprawiają przyjemność, to wtedy nawet ciężko było wyjść z łóżka, żeby się przebrać, zebrać na te zajęcia, pojechać, poprowadzić. A to już była oznaka, że jest bardzo źle. Też problemy z higieną. Po prostu człowiekowi na niczym nie zależy. Czasami taki jakby paraliż, jakby człowiek po prostu był w stygnącym cemencie, leżał zanurzony tak do połowy albo trochę bardziej i, i próbował się ruszyć, a ten taki, yy, to takie bajoro po prostu go przy każdym ruchu coraz bardziej wciągało. Yy. Te depresje, co były też gdzieś tam ostatnio, to już, że tak powiem, po, po różnych terapiach to właśnie przytulić się, dać sobie wyrozumiałość, przestać się osądzać, oceniać. To dużo dało. Ale, ale właśnie ten paraliż taki był najgorszy, że, że po prostu cokolwiek zrobić, nawet głupie wstanie do toalety, czy żeby zjeść, umyć się, to, to po prostu wyczyn na miarę wejścia na Mount Everest. Także to tyle, jeśli chodzi o tą dogrywkę. To, tego brakowało w tamtym, ale może miało być po prostu w osobnym materiale. Yy, więc będzie jako depresja epilog. No. No to do następnego razu.